wcześniejszy czym Hademar Aha. ale później jest duży gap du duża przerwa rodzaj mniejszy, pół złudszej Pierwszy flasz balszoj ciem Hademar ale patomi i wcześniejszy i, i wcześniejszy i, i jest, jeszcze rychlejszy, jeszcze rychlejszy pierwszy flasz ale, ale dłuższa przerwa ale, ale, ale dłuższa przerwa jest długa przerwa jest no nie wiem dlaczego to powiedzieć inaczej no tak inaczej to wygląda Smak jest w porządku

По метру. А жолубів тут нема в цьому новим. Вимушено. Нема що ви. Заглушили, як временно.